If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
sześć sześć. A ze mną jest...
Ja.
No właśnie ten indywiduum.
Jum, jum, jum.
Dostał jetpacka i tak się to mniej więcej skończyło. Odzyska odzyskaliśmy. Skraftowałem mu nowe itemy, bo przez przypadek nie wiedziałem, a lekko e, cały, całe sortowanie inventory z te inventory view się buguje i można takie fajne rzeczy robić z jetpackiem i rubberowymi butami.
Tak, tak.
Ja.
Nie rubberowymi, tylko slime'owymi.
No.
Bo rubberowe to są te antyprądotwórcze czy coś. W ogóle zrobiłem enchanting, którego nie używamy.
Um, mam trzydzieści prawie poziomów.
Ja mam czterdzieści pięć. Idę zenchantować sobie spodnie.
Ja mam te, a właściwie no, no, craftuję sobie nowy hełm, hełm i
Spodnie mi, spodnie, spodnie mi zniknęły.
kurwa, no, no, jak widać, trochę tutaj się działo. E, w dzisiejszym odcinku myślę tak, przeniesiemy prawdopodobnie, lepiej zaplanujemy te maszynki.
O, pojawiły się.
E, i właściwie tych maszyn
To znaczy ja się aktualnie zajmuję robieniem... Czego robieniem? Co ja chciałem robić? A, y, Crystal Grow.
Ender tanki. No, czyli akceleratory do tych takich pierdołek, co tu były.
Tak, potrzebuję quartz glass. Czy jakoś tak było.
Quartz glass? E, o, czekajcie chwileczkę. O, tak. E, K, U.
Mam, ja byłem w kopalni generalnie, no to widać po moim ekwipunku.
Quartz, e, czekaj, nie wybrałem tylko quartz glass, tak? Ups, to nie to. Znowu, a, no tak, przepraszam was bardzo. Ale niestety um,
Where is that fucking lapis? Kurwa, dobra już.
to jest tak, jak się ma, bo dużo te rzeczy testuję. A właśnie, to musisz mieć e, z party e, albo Certus, albo Nether Quartz.
Mam Certus Quartz Dust pięć.
I cztery szkła, pięć takiego przez ten w e, craftingu. Ma...
Protection trzy, Sound Bound trzy. Dobra. Mogę cię zabijać.
Co?
I czemu węgiel jest w tym
A w czym?
piecu?
W którym?
Eee, eee. What? Co się odjebało?
Zostaw debila na serwerze na pięć minut, jak cię nie ma.
No właśnie to nie ja.
<laughs> Już w to kurwa uwierzę. A masz ten spoiler... Kuźwa. Zmacerowany kwarc?
Mam.
To daj.
Czekaj, ja tu... Ja tu craftation, presentation H P. Coś zrobić.
Dawaj. Potrzeb...
Łap!
Pięć potrzebuję na jeden crafting, żebyś wiedział, jak się to craftuje.
Ja wiem, jak to się craftuje. Robiłem to już kiedyś. Bodajże na stone bloku żeśmy to robili. A, coś mnie kurwa.
Na stone bloku tego nie robiliśmy. Masz, masz w craftingu zostawione.
Ja to robiłem. W stone bloku.
Tak, masz. Tutaj masz. Dobra, no to wiecie co? Dzisiaj sorki za tą małą wpadeczkę na początku z tym, ale na testowym świecie robiłem po, po prostu wszystko i nic.
Ja mam łopatę wełnianą.
Wiecie co? Zrobimy sobie tutaj schody na dół. I nie wiem, coś jeszcze. Tak. Jeszcze schody. W dzisiejszym odcinku będą schody. A, jebniemy sobie takie na burżuja. Ojej. Co? Sorki za to rodzeństwo w tle. Jak się im coś powie, żeby czegoś nie robili, albo nie wychodzili do pokoju, kiedy się nagrywa, no to tak to jest. Mają cię w dupie.
Tak to wygląda.
Więc mówisz im, jak, ja, jak ty ich będziesz miał w dupie, będą mieli różne dziwne rzeczy, różne dziwne konsekwencje. Albo raczej sromotne. Dobrze. No.
Bauxite. E.
Eee, to mamy, robimy z Industriala pierwsze wszystko, czy co?
Chyba mamy milenium R P P.
Industrial. No, co żeśmy tu mieli? O,
A kurwa jebane roślinki się zlękły.
ech, mogłeś się, mógłbyś się nie drzeć. O, może zrobimy, zrobić zbrojki nam?
Jakikolwiek.
Na prądziszko. O. Dobra, no to co?
Block of coal coke. Coal coke.
O, nie mamy kompresorka. To co? Musimy sobie jakąś tutaj kiereczkę wziąć. Jak zacznę kopać, to mnie stanowy dziedziczy z tego, tego otoczenia.
Widzę, że mamy mało tinu i kofru, więc...
Więc
Bo tinu mamy tylko trzy z tego co widzę.
Dokładnie. Więc stwierdziłem, że trochę silvera pokopię i to tak ze dwa staki będziemy mieli.
Dobra.
Na obecną chwilę. Plus diamentowa skrzynka się kończy.
A w tym, tam, no nie?
Mhm. Chyba zrobię żelazną i wiesz co? I wrzucę po prostu, żeby się automatycznie w tym Crude Blast Furnace się robiło ten. Wyciągało ten slag cały i to.
No możesz to tam zrobić.
Ale z tego co widzę, to tu jest Recycle Box. W ogóle jest Crystal Chest? Nie? I na przykład możesz z niej zrobić sorting Crystal Chest i ona po prostu wypluwa.
To zrobimy tak. Żebyśmy mieli w ogóle jakikolwiek podejście do tego, potrzebujemy kompresor. Zobaczmy, czy jest tutaj. O, kompresor. Czyli jakiekolwiek skałki. Co to kuźwa jest? Stary.
You will find me.
Nope.
Nie, nie tepaj mnie, jakby co. Bo jestem w chuj wysoko.
<laughs>
Skończył mi się jetpack? Nie. Nie mogłem wyżej polecieć. Co jest? Dlaczego?
Dobra. Eee, co tutaj mamy?
LOL! To jest najwyższa możliwa wysokość do osiągnięcia na jetpacku, ale Lipton.
Dobra, ale to zrobimy sobie może ten nano armor, bo jest, widzimy, jest bardzo dobry, a się nie psuje, no nie?
Bdziu. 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 Bdziu.
Kuźwa.
Lecę ci wpierdolić, lecę ci wpierdolić.
I co? No, na to potrzebujemy dość dużo coalu. Wrzucę już stack do
Kurwa.
macerowania się.
No, czemu się odsuwasz, jak ja cię wsuwam do wody, no?
Zostaw.
A zrobiły, daj mi ten kwarc.
Tu masz.
A, a, a. A.
A w crusher, z crushera co z tego wyjdzie? Ja też próbuję, wrzucę, żeby się robiły dwa staki, bo tego dość dużo będziemy musieli mieć, a dwa.
Gdzie jest to M, co wrzuciłem? O.
Prawdopodobnie to może się geniało. Ale to tylko takie może.
Mm, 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 Alt F cztery.
Co, kompresor, no nie? Przestań tak buczeć.
Nie, bo wiesz co, zapomniałem, co chciałem. A, żelazo chciałem, no tak. Nielogiczne. Jak się robi bro, blok, crystal block?
Crystal block?
A tak, z czterech tylko. My, Crystal Globe, Accelerator. I kurwa postawiłem go w chujową stronę. Ja pierdolę.
Stary. What did I say about ring?
Warning, do not enter in this game if you under eighteen years old. Czemu tu leżą random itemy w ogóle?
E, tam leżało trochę, ponieważ iż gdyż aż esz. E, taki jeden nie spełniał kuźwa warunków umowy i go pokroiłem.
Czyli co, i teraz czemu on ma device offline? On musi mieć prąd, nie? Ej, ten Crystal Grow Accelerator musi mieć prąd. W ogóle wymieniłeś kable na tinowe, czy...
Na razie nie dam rady na tinowe, bo są, jest za duże napięcie, wiesz? Ale i tak starcza.
Aha. Ale w sensie koper, nie? A mamy jeszcze koprowe kable izolowane?
No, mam dwa.
Kurwa, nie wiem, czy starczą.
A ile potrzebujesz?
Potrzebuję ten Crystal Grow Accelerator podpiąć.
A ile potrzebujesz?
A gdzieś tu widziałem nieizolowane.
Ale mam je. Sobie.
To weź je i zrób... O, guma tu była.
No już mam.
Odizoluj je i rzuć mi je.
Ale mam pięć, wiesz?
No to dobrze, prawie podepnę ten. Chociaż dwa mi się wydaje, że wystarczą. Trzy muszą być. Więc pięć wystarczy idealnie. Przynajmniej tak mi się wydaje, że ten Crystal Grow Accelerator się podpina.
Wiecie co? Prawdopodobnie ja zrobimy sobie całą taką...
Pisze mi device offline, wiesz, ale nie chcę się podpiąć. A spróbuj coś wrzucić na wodę.
Tak na wodę.
No do tej wody, w sensie ten, ten... Tam są nasiona.
A,
Na przykład w skrzynce. Wrzuc wrzuciłeś je?
nie.
Dobra, poczekaj. Ja tam podlecę. Bo mam device offline i I don't know why. Coś trzeba do tego, nie w tej skrzynce. To jest specjalna skrzynka na to.
Ja ty kuźwa tego... A, a tego nie trzeba... Ja się nie znam na Applied Energistics tak dobrze.
Nie mogę go podpiąć do prądu. Kurwa, macerator, zamknij mordę.
A czy co go nie trzeba?
No, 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 nie wiem, czego nie trzeba podpiąć do sieci aktywnej.
Do sieci?
Czyli już zrobionego M E Drive, tych pierdół. No właśnie, kurde, w tym odcinku jebać to wszystko, jebać zbroję, jebać to. Robimy M E. Mamy dwanaście minut odcinka, więc zdążę jeszcze.
To co potrzeba? To ja mam M Drive.
Tak, to czekaj. Mm, sobie wpiszę tylko. Ja ci powiem. To mapa.
Mm, i...
Apple.
Nie, to Supplied.
Apple.
M E chest, M E controller.
Um, czekaj, to ja zrobię może, co?
A właśnie, jak zrobić Skystone bloki? To jest przepalony Skystone. Gdzie jest Skystone? Sky, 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 Skystone. Ja, ja, ja go przynosiłem.
Melting, no. Pamiętaj, że u góry masz te taby, które ci podpowiadają. Stary.
Ekstraktor, macerator, furnace. Z W.
M E controller. Mhm. Interface. A terminal gdzie jest? Czekajcie chwileczkę. Point. Interface, fluid, server, port, to, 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 to. Hmm. To jeżeli on. No to co? Controller, no to co? Potrzebujemy Engineering process for mamy yes. Wiem właśnie, że ona miał jedno skraftowane. Pure fluid. A jak się tak robi? Czekajcie. To oddaj. O. Uspokój się, zejdź na ziemię i craftuj.
Robimy z szesnaście. S C P. Trzeba to... Dobra. Potrzebujemy dziewięć tak przynajmniej. Logical, czyli potrzebujemy golda. Robimy z szesnaście ich. On... Czemu nie? To nam zabroni? To jest logical czy calculation. Zawsze, wiecie, to jest dosyć ważne. Powiedzmy tak. Tak. To jest logic processor. To jest to tylko. Nawet szybko się robi, to wiecie. Dość szybko to przeklikać idzie. Szesnastkę zrobimy, a później dorobimy parę ten wyższą. Dobrze, no to to close. Trochę tych certusów. Mało, no ale. Właśnie, co można z nich zrobić? Jakieś ciekawości. Ale co mam ci oddać? Oddaj, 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 oddaj. Stary, ja craftuję M S, a ty się zajmij craftowaniem reszty. Circuit. Ale jaki circuit, kur...
Idę. Oddaj circuit. A dobra, ja go mam.
Jaki...
Nieważne.
Ja pierdolę ci, przecież go dałem.
Zniknął ze skrzynki i ty mi go, da ty mi go dałeś, nie?
Tak, dałem ci go wcześniej. Ten taki...
Mamy Enrichment Chamber. Proszę, zrób go.
Nawet nie wiem.
Steel casing, circuit. A dobra, ja to mogę zrobić w sumie.
O, jest crafting monitor.
Tylko szkła po...
What do we need? Crafting unit i M E monitor.
Gdzie jest stal?
Jak się takie coś robi?
Glass. I need more glass, bled. More glass.
Porobimy dzisiaj z M E dość sporo rzeczy.
Wyjebane mam na ciebie potrzebną szybę. Kurwa, gdzie jest szkło?
E, w craftingu.
Którym?
E, tym koło skrzynek.
Nie.
Sneakera.
Tam jest tin.
A, dobra, mam. Wrzucam przed yy, scribe.
Złodzieju oszukista.
Pomyślałem, że go tam zostawiłem.
Nie zostawiaj samego szkła, bo się obrazi.
Teraz usage i w inscriberze. Aha, jeszcze pri...
A, osmium. Fuck this shit. Fuck me hard.
printed silicon, kurwa.
Silikona ja mam od...
Ale wypri wyprintow...
A bo ty robisz już cele.
Tak, jak ja robię na print celi. Tylko gdzie jest kuźwa to do, do celi?
Redstone'a mi brakuje. I need redstone. Kurde blad.
Ej, a gdzie masz ten trzeci? E... Jest, uff.
trzy procent, trzy procent. Obydwa mają po trzy procent w ogóle. Ale się nie zestakowało, o dziwo. Prądu zaczyna brakować.
No pewnie dlatego, że
Ba z Batboxa nie wysysa prądu.
charge, charge pada. Charge pada, w batboxie nie ma nic. Wiesz? Charge pada nie wysysa nic, a w tym jest aż od...
A to jest charge pad Batbox.
Batbox jest pod generatorem.
M E controller już jest skraftowany.
Sorki, nie wiedziałem, że tyle... Kontroler?
Tak.
To zrób jeszcze crafting monitor, jakbyś dał radę.
Gdzie on jest?
No, to jest raz, dwa, trzy. Piąta linijka i drugie od lewej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wireless terminal.
Jak wireless kurwa terminal?
Czekaj. Syrat.
Crafting monitors, apply to the energy.
Crafting, crafting, crafting. M Fluid. Jest, M Crafting Terminal. Calculation Processor, M Terminal. A, właśnie, M Crafting Terminal czy M Terminal?
Co?
Jak zrobić Illumination Panel? Glowstone, Iron, Quartz Glass. Masz jeszcze tego Quartz Glassa? Bo mam tylko dwa.
Nie mam.
Kuryła. Masz?
Nie mam.
Daj. A nie.
To musisz zrobić.
You give me, you give me szkło, nie? Give me.
Dałem ci całe.
Eee, gdzie jest Certus? Where is it fucking Certus? Sklepy?
A ile ty żeś tego miał, tego Certusa w skrzynkach?
Dość trochę go było. Chyba z parę.
Masz czternaście, masz siedem tutaj w skrzynce, to, to co ja miałem. Nie, czekaj, nie bierz całego, wezmę sobie jeszcze jeden. Raz, masz tutaj sześć. Um, dobra.
No to już wiem, dlaczego go nie znalazłem. O, dobra. Ile ja tam potrzebuję na...
Bo ja mam robić ta, no to dobra.
Na kwarc, nie to, na... Ja go potrzebuję tylko pięć, to jednego jeszcze masz. O, kompresor zrobiłeś.
No tak, no bo potrzebuję... Na zbroję potrzebujemy trochę karbonu.
Ej, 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 łap. I to jest w zasadzie wszystko, co potrzebujemy.
Z czego?
No w sensie M E terminal i tak dalej.
E, crafting terminal weź sobie. E, monit-, crafting monitor, sorry. E, bo jest taka sprawa, iż e, ten... E, jak wezmą... Kuźwa, nie mamy kryształów.
Jakich?
Certusów.
Flux krystali?
E, nie, Certus krystal.
Jaki Certus krystal?
E, no, Certus Quartz Crystal.
Ja ci flux, ja ci fluxy wrzuciłem.
To? Po chuj mi kryształy takie.
Flux krystal ci. Takich nie chcesz? To oddaj.
Masz bojowe kuźwa zadanie w takim razie, bo ja będę wiem, gdzie się musiał udać.
A jakie to są Certus Crystals?
Te zwykłe, z których robisz te fluksy.
A to ich nie mamy.
To masz zadanie bojowe. Masz. Okej?
Znaczy czekaj, w sumie gdzie ja mam baga? Masz. Wystarczy?
Masz. To. To. To ci się przyda.
Na chuj mi to.
To. I to.
Nie ma miejsca.
Porób mi, porób mi to, żebym skraftował, bo ja kuźwa, wiesz ile czasu na tym spędziłem?
Co ci mam skraftować?
Eee, procesory te złote.
To pierdol się. Odkładam je na razie do skrzynki, zaraz ci je zrobię.
Kuźwa, jeszcze muszę teraz zrobić diamentowy.
Ja robię właśnie diamentowe.
Od, kop mi tu jeden.
Czekaj, bo muszę... To zrobię dwa może, co?
I cert... Eee,
Musiałem sobie miejsce zrobić w skrzynce.
wiecie co, w następny, do następnego odcinka ja trochę pokopię tych rzeczy, żebyśmy ich naprawdę dość sporo mieli. Wezmę to. Um,
Potrzebuję logic procesora jednego. Dobra.
mam logic.
Eee, quartz, redstone, glowstone, żelazo. Redstone, żelazo, glowstone.
Masz logic wsadzony. Ale chodzi mi tutaj, że ten, do podprzygotowania.
Okej, okej.
Dobra, no to wiecie co, żeby ja, żebym was nie zanudzał, to zrobię może... Wiecie co? Mamy dwadzieścia pięć minut. Trochę kutesiarsko tak zakończyć odcinek. Ale z tym co ja wiem, przygotuję się lepiej. I po prostu na następny odcinek prawdopodobnie będą gotowe, przynajmniej gotowe rzeczy. Crafting będzie na odcinku. Dobra, no to na razie.